Za oknem jest 2 cm śniegu, a ja właśnie idę na siłownię. Tak! Czy się stresuję? Nie. Czy się boję? Też nie. Czy mi się chce? <laughs> No też nie. No trochę się spociłam. Tak jak widać. Dobrze, że mam rzęsy, bo bym wyglądała tragicznie. To się naprawdę stało. Ja naprawdę byłam po 3 miesiącach w końcu pewnie jakieś 15 zł wykorzystałam z tego, co do tej pory udało mi się kurwa zapłacić. Nie zrobiłam za dużo, bo raz, że byłam bez śniadania, dwa, że poszłam tam bez nawet żadnej kawy. Bardzo mądrze ogólnie. Ale miałam bardzo duży przypływ energii z rana i stwierdziłam, że jak tego nie wykorzystam i siedzę w domu, no to nie pójdę już w ogóle wtedy. Miałam spalić tyle kalorii, żeby móc bezkarnie zjeść dzisiaj paczkę chipsów. I niestety będę mogła zjeść niecałą, z 3/4. Bo na bieżni pokazywało mi, że spaliłam 350 kalorii w takim półgodzinnym czasie. No ja nie pamiętam, kiedy tyle zrobiłam ostatnio. Potem się jeszcze porozciągałam do szpagatu, bo w międzyczasie sobie pomyślałam, skoro już się będę rozciągać i tak, to może polecimy na grubo od razu. I w poprzednim vlogu mówiłam, że się czuję taka jak klocuch, taki zbity plasteliną, nie? To jest mega prawda. Ja bym mogła drugie tyle przejść na tej bieżni, niżeli z drugi raz z chęcią się rozciągnąć. Nie było jakieś zaawansowane rozciągania, to zrobiłam w maks 5 minut, nie? Rozciągania nie lubimy na razie. Także witam w mojej kuchni. Robimy sobie śniadanie. Dzisiaj postawimy na coś bardzo mocno pinterestowego. Będzie to po prostu kanapeczka z łososiem, jajkiem i awokado. Tylko nie wiem, czy moje awokado jest już dobre, bo ja je kupiłam, jak ono było jeszcze takie, wiecie, chyba ono jeszcze nie jest dobre, więc może zrezygnujemy z awokado. Może coś z cukinią zrobimy, bo już trochę zostało jej. Powiem wam też taką jeszcze jedną ciekawostkę. Od momentu, kiedy zaczęłam zwracać uwagę na to, skąd wracam i czy myję ręce, bo jak byłam dzieciakiem, to ja po prostu, wiecie, jadłam brudnymi rękoma wszystko, bo ja pochodzę ze wsi, <laughs> więc dla mnie to było oczywiste. I woda po prostu była jak woda święcona na diabła. Trzeba zwracać uwagę, jak bardzo czarna jest piana po umyciu rąk z różnych rodzajów aktywności zewnętrznych. Najbrudniejsze łapy zawsze miałam po powrocie ze szkoły i teraz z siłowni. To po prostu jest aż taka szara piana. Ja moja cukinia. Ostatnio, jak zrobiłam takie bułeczki z warzywkami, to opowiadałam o tym mojej przyjaciółce Klarze. Hi Klara, pozdrawiam cię serdecznie. I ona powiedziała, że ona je surową cukinię. W mojej głowie zawsze było przeświadczenie, że nie można jeść surowej cukinii ani surowego bakłażana, bo po prostu może ci się coś stać na brzuszku, tym bardziej... I jeszcze pieczarki! Zaraz zobaczymy.
Rozpoczynamy rozmowę na żywo. Możesz zadawać mi złożone pytania i omawiać ze mną pomysły.
Jezu!
Możemy zacząć rozmawiać.
Cześć, mam takie pytanie, ponieważ zawsze myślałam, że nie można jeść surowej cukinii, bakłażana i pieczarek, ponieważ są one niezdrowe dla człowieka na surowo, tylko po obróbce termicznej. Czy to jest prawda?
Jeśli chodzi o cukinię, młode, bezpozbawione goryczki okazy można spożywać na surowo.
Jednak większe, starsze egzemplarze mogą zawierać substancje, które mogą powodować problemy trawienne. Bakłażan natomiast zazwyczaj spożywa się po obróbce termicznej, ponieważ surowy może być ciężkostrawny i zawierać niewielkie ilości solaniny, która może być szkodliwa w większych ilościach. Pieczarki natomiast są bezpieczne do jedzenia na surowo, pod warunkiem, że są świeże i dokładnie umyte. Czy masz jakieś inne pytania dotyczące warzyw?
No to jestem w szoku w takim razie. Jestem w szoku, ale chyba to przeświadczenie utkwiło w mojej głowie na tyle, że raczej nie będę chciała jeść ich na surowo. W ogóle to był czat Gemini z Google'a. W ten moment podoba mi się nawet Gemini w wersji bezpłatnej bardziej niż czat w wersji płatnej. Czy myślicie, że to już jest ten moment, w którym trzeba zacząć liczyć kalorie jak prawdziwy sportowiec? Nie wiem za bardzo do końca, jakbym miała to ogarnąć, bo często jem rzeczy, które nie do końca jestem w stanie określić ich kalorykę, szczególnie w pracy. A zróbmy. For the plot. Wpisane śniadanie, które składa się z dwóch jajek gotowanych, jednej bułki grahamki, łososia wędzonego, a w zasadzie pstrąga, bo jest tańszy. <laughs> Będzie miało 455 kalorii. Sunia, nie? Chyba spoko. I tu mam pokazane, że bardzo dużo protein będę miała w tym jedzeniu. No to chyba dobrze. Tu mi obliczyło, że do końca dnia zostaje mi 1000 kalorii do zjedzenia. Czy to jest jakiś żart? Całe szczęście, że już mam połowę dnia za sobą, bo jest godzina 16. Hi, ja i moja ściera comeback. Dzisiaj z rana byłam w nowym miejscu i nagrywałam, ponieważ nowość w moim życiu opiera się na... Jaram się fest. Ogólnie było mega. Ja po prostu, o tak mi oczy latały, o tak o. Wszystko było super po prostu. No nie mogę, nie chcę za dużo mówić, bo wiem, że oglądają mnie też tutaj czasami osoby, które nie życzą mi dobrze. Ja wszystkich mam was na baczności, bo wiem, kto ogląda moje filmy. Zaraz też idę do mojej oficjalnej roboty. Do godziny 22:30. Strasznie mi się nie chce, ale trzeba walczyć. Trzeba walczyć o ten chleb i żeby mieć za co kupować chipsy. Wczoraj też pograłam sobie trochę w Movie Star Planet, a w zasadzie po prostu weszłam, zobaczyłam, co tam się dzieje. Podzielę się z wami taką ciekawą anegdotką, ponieważ ja w Movie Star Planet grałam bardzo długo. Konto mam od 2012 roku i to było moje życie w pewnym momencie. Ja uwielbiałam grać w Movie Star Planet. Wydałam na to mnóstwo pieniędzy. Okradałam ludzi na Movie Star Planet i to tak namiętnie, ale tylko w momencie, kiedy ktoś mnie bardzo mocno zdenerwował. I opowiem Wam o takiej tragicznej sytuacji właśnie w tym momencie. Było coś takiego, że ja się kolegowałam z taką Dominiką. Ja byłam po prostu jej besties. My byłyśmy wszędzie, chodziłyśmy, miałyśmy mnóstwo tematów do rozmowy. No po prostu no, miałam nadzieję, że to będzie moja koleżanka internetowa.
Jak się okazało, Doma stwierdziła, że mnie okradnie któregoś razu. Ja dostałam od jakiejś tam koleżanki kiedyś taki tatuaż na kostkę w serduszka. Ten, kto grał w Movie Star Planet, będzie pewnie wiedział. To był unikat, okej? Unikaty na Movie Star Planet to było level wyżej. Masz unikat, jesteś po prostu społecznie wyżej postawiony. I my się wymieniałyśmy normalnie hasłami, pisałyśmy też na gadu-gadu. I była taka sytuacja, że ja sobie poszłam niczego nieświadoma spać, budzę się, a po prostu nie mam tego tatuażu, nie? Wchodzę na konto, nie ma tatuażu na nodze. Patrzę w historii wysłanych prezentów, a ta pizda myślała, że ja jestem w ogóle jakaś odklejona i nie ogarnę, że to jest jej multikonto. Kiedyś dawałam z niego prezenty z listy życzeń, więc wiedziałam, że to jest jej. No ja załamana do niej piszę, Boże, ktoś mi ukradł, coś tam, bla, bla, bla. Ale ja już w głowie obmyślałam plan. Ja myślę, nie mogę długo czekać, bo ona zaraz zmieni hasło i po prostu mój misterny plan pójdzie się jebać, co nie? Tamtego dnia spałam dużo w dzień, żeby w nocy móc buszować. Siedziałam z nią do 3:00, gadałyśmy, pisałyśmy, aż w końcu powiedziałam, dobra, spoko, ja idę spać. Wylogowałam się z wszystkich urządzeń, poczekałam tak z pół godziny, aż ona też pójdzie spać. Weszłam jej na konto, odesłałam sobie to, co potrzebowałam najbardziej, czyli mój tatuaż serduszka. No a potem się zaczęła jazda. Nie zahamowywałam się w żadnym momencie. Zmieniłam jej kolor na brązowy, kupiłam jej jakieś obleśne ciuchy, wydałam jej wszystkie diamenty na specjalne pozdrowienia dla siebie. Dodatkowo jeszcze wydałam jej wszystkie pieniądze na swoją całą listę życzeń. Powymieniałam jej wszystkie rzeczy w pokoju na punkty i ona wchodzi z rana i pisze, co się stało. Mówię, nie wiem, ale wiem, kto mi ukradł tatuaż. I ta osoba dobrze nie skończyła. Bardzo nie lubię zdrady chyba, wiecie? Coś chyba najgorsze, co można zrobić dla człowieka. Tym bardziej, jak się przed nim otworzysz, a on potem trafia w to, korzysta z tego, że ty mu zaufałeś. Słońce. Ona mnie potem straszyła jakąś policją i tak tymi rzeczami, ale kto by się przejmował grą na Movie Star Planet? Co ona nam zadzwoniła do moich rodziców? Więc lepiej uważajcie. Okradnę was teraz na Movie Star Planet. Raczej finansowo też bym was już nie okradła, jakbyście zrobili mi coś złego. Jesteś moim homies, jesteś nim do końca, a nie w międzyczasie sobie stwierdzasz, że w sumie to jednak nie. Witam wszystkich tu serdecznie. Wchodzi Michael, robi się niebezpiecznie. Znamy tą piosenkę? No, mam nadzieję, że tak, bo to klasyczek. Haul zakupowy z Żabki, ponieważ zakupiłam parę rzeczy po pracy. Miałam taki feeling, a że ostatnio moje życie kręci się wokół sushi. Kupiłam najgorszy syf, czyli sushi z Żabki, ponieważ chciałam zobaczyć, jak smakuje i zaraz Wam zrobię szybki teścik. Ale, żeby nie było tak nudno, kupiłam jeszcze chipsy, kupiłam również żelki. Nie zamierzam raczej tego dzisiaj wszystkiego wpierdolić. W ogóle to, co słyszycie w tle, to jest Hogwarts Legacy. Me and my gra and my pranie. Muszę trochę ściszyć, bo mnie już przebodźcowało. Ja już jestem teraz gamerem i stwierdzam, że jestem uzależniona od grania w coś, bo tak mi się spodobało to. Próbujemy sushi.
Mini sos sojowy.
Jest to coś z tuńczykiem pieczonym. Mam też wasabi, więc jak będzie dobre, to najwyżej sobie dopierdolę to czymś ostrym i nie będzie czuć smaku. Coś mi się tutaj na palcach tak od nich Okej. Takie dobre jak moje sushi, które jadłam w tym tygodniu. Dużo ryżu. Coś, co mnie sensorycznie przerasta, to są takie brudne palce po tym. Widzicie? To nie jest kupa. Jak już na pewno nie moja. Światło dzienne. Widzę ja przez 2-3 godziny w ciągu całego dnia, bo albo śpię, albo po prostu <laughs> jestem w pracy i nie zwracam uwagi, co się dzieje na zewnątrz. Ale mam wam właśnie ciekawostkę odnośnie spania. Ja w tym tygodniu pierwszy raz od bardzo dawna musiałam wstać o 7. Czy mi się podobało? No tak nie do końca, ale naprawdę poczułam, że robię coś dobrego. I jak się okazuje, robię coś dobrego, ponieważ zbyt długie spanie, było przeprowadzone takie badanie, już Wam pokazuję, skąd wytrzasnęłam takie nowości. Mam taką książkę, która się nazywa Moc Mózgu, kupiłam ją za 12 zł z Biedronki. I tutaj jest mowa o czymś takim jak społeczny jetlag. Było przeprowadzone badanie, w którym większa część ludzi z tego badania wykazała negatywne działanie na ich zdrowie psychiczne w momencie, kiedy długo spali. Czyli dostajecie jakby takiego anxiety siedząc w łóżku, bo łóżko to jest przestrzeń bezpieczna, tam jest po prostu wygodnie i nie musicie się mierzyć z żadnymi przeciwnościami losu, ani nie musicie żyć będąc w łóżku. I teoretycznie to jest logiczne. No ja też kiedyś słyszałam o tym, że takie niewychodzenie do ludzi w ogóle, no oczywiście, że będzie działało na twoją psychę negatywnie, ale nawet zwykłe spanie długo? Interesting. Porady od książki Moc mózgu, jak spać lepiej. Łapać światło słoneczne z rana. Jakiekolwiek światło w tym momencie. Jeżeli chcesz się zdrzemnąć, nie przekraczaj 20 minut. Unikaj intensywnych ćwiczeń przed samym snem. 3 godziny przed spankiem dobrze jest nic nie jeść. Chociaż tutaj bym polemizowała. Jak na głodnego pójść spać czasami? Nie da się. O kurde, kofeina utrzymuje się od 5 do 6 godzin. Czyli ostatnią kawkę dobrze jest pić tak gdzieś o 18, żeby móc o północy pójść spać. Teraz nowego czata, o którym już wam mówiłam w tym vlogu i jaram się nim bardzo. Więc teraz sobie z nim pogadamy. Hejka, powiedz mi jakiś fajny, motywujący, ale nie cringe'owy cytat tygodnia.
Bardzo. Mam nadzieję, że ten cytat przypadnie Ci do gustu. Nie przejmuj się porażkami. One są tylko częścią drogi do sukcesu. Co ty na to?
No mówiłam, że nie chcę nic cringe'owego, może coś takiego bardziej, nie wiem, kurde, odnośnie, no po prostu coś innego?
Rozumiem. Przepraszam, że nie do końca trafiłam. Może tym razem coś takiego. Najlepszy sposób na przewidzenie przyszłości to jej stróżenie. Jak ten?
A o co chodzi?
Chodzi o to, że nie trzeba się biernie przyglądać temu, co się dzieje, ale podejmować aktywne działania, żeby kształtować własną przyszłość. Można to rozumieć szeroko, zarówno w kontekście osobistym, jak i zawodowym. Co ty na to?
<laughs> No powiem tak, że jeżeli kogoś nie zmotywowały te dwa cytaty, moje starania się, no to bardzo mi przykro. To byłoby na tyle dzisiaj. Sunia!